Wałbrzyscy radni chcą likwidacji nocnych sklepów, bo jak twierdzą, wtedy w mieście będzie bezpieczniej. Reakcje właścicieli sklepów nocnych i mieszkańców mówią same za siebie. W Wałbrzychu nie chcą uchwały zakazującej od pierwszego stycznia sprzedaży alkoholu po godzinie dwudziestej trzeciej.
My żeśmy jako sklepy całodobowe, ja już działam na rynku w tej branży około dziesięciu lat. Proszę sobie wyobrazić, że tutaj w okolicy Starego Zdroju było multum melin. Melina praktycznie na melinie. Yy, alkohole niewiadomego pochodzenia. Przede wszystkim były ściągane z Czech. Jak może pani redaktor się orientuje, przy, w Gulińsku, przy granicy było miasteczko całe alkoholowe. Ono zniknęło. A zniknęło dlaczego? Że ludzie nocą tam nie chodzą, nie przychodzą, nie handlują tym alkoholem.
Bzdura. Jedna wielka bzdura. Nocne sklepy nie powinny być zamykane. Bo gdzieś człowiek jednak musi jakieś zakupy zrobić. Czasami jak się wraca z pracy, a się tym bardziej pracuje gdzieś dalej, w jakichś innych, w innym województwie, czy w odległych miejscowościach, także powinno się do tego wejść, do tego sklepu i obojętnie co tam kupić, czy jakikolwiek ten.
Opozycyjna radna Alicja Rosiak twierdzi, że chybioną uchwałę podjęło dwunastu radnych miejskich, czyli tak zwana gwardia prezydenta.
Najpierw wyjaśnijmy, że Rada Miejska w ilości dwunastu radnych, radnych pana doktora Szełemeja, bo to jest jego projekt, za którym zagłosowali. Nie głosowałam za tym kontrowersyjnym pro-, e, projektem. Uważam, że to jest bardzo niedobra uchwała. E, Po pierwsze dlatego, że mówimy o dwóch aspektach. E, Jedna to jest oczywiście ograniczenie działalności gospodarczej. Druga, e, to jest oczywiście to, że, e, to są kolejne miejsca pracy, które zostaną utracone w mieście, do którego przychodzi fala bezrobocia.
Pan Waldemar sklep nocny prowadzi od dziesięciu lat. Dziś zatrudnia dziewięć osób. pierwszego stycznia będzie musiał zwolnić pięciu pracowników. Wśród nich jest pani Aleksandra, która nowy rok prawdopodobnie rozpocznie od wizyty w Urzędzie Pracy.
Na dzień dzisiejszy jestem w trudnej sytuacji, bo jestem, tak jak tutaj mówię, w ciąży, także nie wiem, co ze mną będzie dalej, gdzie sobie znajdę pracę, na przykład jak tu stracę. Także będzie ciężko.
W powiecie wałbrzyskim stopa bezrobocia to prawie dwadzieścia procent. Likwidacja sklepów nocnych to zdaniem przedstawicieli powiatu między innymi zasilanie szeregów bezrobotnych.
Uchwała, która wprowadza zakaz handlu po godzinie dwudziestej trzeciej, po prostu doprowadzi do tego, że oni będą musieli swoje sklepy pozamykać, a co jest z tym związane, nie będą mieli za co utrzymać swoich rodzin, ponieważ, jak mówią, nie wytrzymują konkurencji dyskontów spożywczych, które coraz liczniej w Wałbrzychu są otwierane.
Stanowisko w tej sprawie zajął też Kościół. Rzecznik Kurii Świdnickiej mówi o większej stopie bezrobocia, ale też o wizerunku Wałbrzycha, który może się zmienić, gdy sklepy nocne przestaną funkcjonować.
Patrząc z punktu widzenia społeczeństwa, no jest to dość poważny problem w niektórych miejscach w Wałbrzychu. Ludzie nadużywają alkoholu, w związku z tym pojawiają się różnego rodzaju konflikty z prawem, drobniejsze bądź bardziej poważne.
I ogólnie takie zakłócanie porządku i wizerunku miasta przez te osoby, które korzystają z tych sklepów. Też myślę, że generalizowanie nigdzie nie jest właściwą oceną, bo, bo nie można powiedzieć, że wszyscy, którzy kupują w takich sklepach, to są ludzie, którzy popadają w konflikt z prawem, którzy zakłócają spokój społeczny, ale no, z mojego punktu widzenia myślę, że może to pozytywnie wpłynąć wizerunkowo na obraz naszego miasta.
Sklepy nocne to ten problem przewija się już od wielu, wielu lat. Wpływają do nas skargi, szczególnie na fakt zakłócania ciszy nocnej przez osoby, które dokonują zakupów tego alkoholu głównie. Jednocześnie zaśmiecają tereny przyległe do sklepów. My oczywiście kontrolujemy te miejsca, sporządzamy z tych kontroli stosowne notatki, dokumentacje, które są przekazywane do odpowiedniego biura, które wydaje koncesję w Urzędzie Miejskim. Później taki materiał może być wykorzystany ewentualnie do odebrania koncesji właścicielowi takiej placówki handlowej.
Właściciele wałbrzyskich sklepów nocnych zapowiadają, że będą walczyć i odwoływać się w tej sprawie do wojewody.